Dlaczego nie nagrywaliśmy na YouTube? Montowałem filmik w Movie Maker na Windowsie XP. Nie spodziewałem się tego, co później nastąpiło. What is happening? Musieliśmy kupić nowy komputer i system. A w zasadzie wymienić uszkodzone części i voilà. Nowy system Windows 8.1. Sprawdziłem jedną z istotnych rzeczy, jak wygląda na nim Windows Movie Maker. Gdzie do cholery jest Windows Movie Maker? Po pewnym czasie zupdate'owaliśmy system do wersji 10. Po upływie kolejnego okresu mikrooprogramowanie wypuściło edytor wideo do Windows 10. Nareszcie mogliśmy montować filmy jak dawniej. Koloryzowane. A tak naprawdę, powody były różne. XD.